Grzegorzu, przede wszystkim jak Ci się podobają nowe koszulki, w których wystąpicie w sezonie 2020-2021?
Bardzo ładne. Przede wszystkim nie będziemy się w Jastrzębiu mylić na wyjeździe, bo tamte zielone, no, oni mieli podobne, także te raz, że bardzo ładne, ładna grafika też nawiązująca do miasta, także no, mi się bardzo podobają.
Pozostałeś kapitanem zespołu, w którym doszło do wielu ciekawych zmian, doszło wielu ciekawych graczy. Jak ocenisz tę grupę ludzi po tych kilku tygodniach przygotowań?
Myślę, że drużyna jest mocno zbilansowana i są doświadczeni zawodnicy, i są młodzi zawodnicy. Dużo zawodników też zostało z tamtego sezonu, także myślę, że to jest taka dobra mieszanka zrobiona tutaj.
Nie zdążyliście rozegrać sparingów z powodów covidowych. Jak bardzo to utrudniło przygotowania do sezonu?
Ciężko powiedzieć, czy to utrudniło. No, wiemy, w jakiej byliśmy sytuacji i można powiedzieć, że gdybyśmy zagrali jeden sparring, poszlibyśmy wszyscy na kwarantannę i też byśmy w ogóle nie trenowali, więc uważam, że to była słuszna decyzja. Także przygotowaliśmy się w swoim tutaj tylko i wyłącznie gronie. I czas pokaże. No, w piątek zaczynamy. Wszyscy jesteśmy głodni w końcu tych meczów i chcemy zacząć grać.
Wszyscy wiemy, że ten sezon będzie dużo trudniejszy niż wcześniejszy z oczywistych powodów. Jakie są twoje przewidywania? Czy mamy się czego bać, jeżeli chodzi o te kolejne miesiące i całą ligę?
No nie mi to oceniać, zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijała. Czy dalej będziemy mieli zakażonych wśród zawodników, wśród kibiców, bo to też jest bardzo ważna kwestia. Także zobaczymy, jak to się wszystko będzie rozwijało, a nam pozostaje trenować i przygotować się do każdego kolejnego meczu.